Где-то там далеко и когда-то давно жил премудрый и опытный старец. Он всегда говорил, беспрестанно твердил: слава Богу за скорбь и за радость, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость.
Dzisiaj mamy wystawę szczególną, wystawę pod tytułem Skarby nieznane, niezwykły świat ikon Muzeum Południowego Podlasia. Jest to wystawa prezentująca ikony, które przeszły konserwację w pracowni konserwacji i restauracji malarstwa tablicowego i rzeźby drewnianej polichromowanej Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Ikony te służą jako praca, materiał naukowy dla studentów, którzy zdobywają szlify konserwatorskie, którzy studiują konserwację. Jest to dla nas bardzo, bardzo ważna i ciekawa współpraca, ponieważ przynosi obopólne korzyści. Nam muzeum daje możliwość takiej systematycznej konserwacji ikon, a studentom daje po prostu materiał do nauki.
Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Если кто на тебя клеветал и роптал, то не надо и в этом смущаться.
To są w większości ikony XIX-wieczne, rosyjskie, ale zarówno większe, jak i mniejsze, tak jak widać na tej wystawie i z wieloma zróżnicowanymi problemami. Te ikony oczywiście są malowane na drewnie. Drewno, jak wiemy, jest bardzo wrażliwe na zmiany wilgotności, temperatury. Te ikony były <laughs> no, z różnych warunków tutaj trafiały i wymagały wielu skomplikowanych zabiegów, czasami prostszych, wtedy kiedy trzeba było tylko ikonę, powiedzmy, oczyścić ze starych werniksów, ale były i takie, gdzie stan desek, stan podłoża był bardzo zły i trzeba było różnego rodzaju prace wzmacniające. Te ikony mają wykonywać, te ikony mają czasami też tak zwane okłady metalowe, które też oczywiście, jeżeli to tego wymagały, konserwowaliśmy.
Все друзья отойдут, незаметно приблизится старость, но всегда ты тверди, И в душе говори: слава Богу за скорбь и за радость. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Где-то там далеко и когда-то давно жил премудрый и опытный старец. Он всегда говорил, беспрестанно твердил: слава Богу за скорбь и за радость.